Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Alpbach, Austria, Tyrol. Jesteśmy tutaj na First Try, czyli największej w Europie imprezie testowej, na której jesteście w stanie przetestować cały sprzęt snowboardowy występujący w Europie w sezonie 24-25. Chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów na temat nowej kolekcji Ride'a, kolekcji, którą znajdziecie wkrótce już, czyli już w następnym sezonie w sklepach. Zapraszamy Was bardzo serdecznie na nasze stoisko, opowiemy kilka słów o konkretnych modelach. Chodźcie ze mną. Yo! I wracamy do nowości na 2024-2025. Moderator to jest nowa deska w kolekcji, która powstała na bazie znakomitego modelu Deepfake. Jest to model skierowany dla średnio zaawansowanych osób, ale które szukają deski, która będzie spełniała wszystkie parametry klasycznego All Mountain, czyli zarówno fajna jazda poza trasą, fajna jazda na trasie, deska, która świetnie pływa na krawędzi, deska, która również świetnie pływa poza trasą. Bardzo, bardzo serdecznie polecamy Wam. Opowiemy więcej w następnym sezonie w recenzjach. I mamy też Trash Collection, czyli w nowej odsłonie graficznej deski, które klasycznie już wpisują się w całą konwencję desek Ride'a, czyli volume shiftery od Twin Piga, War Piga, Super Piga, Mountain Piga i Psycho Candy. Wszystkie deski w nowych odsłonach graficznych, znakomite deski dla wszystkich szuraczy, dla wszystkich zamiataczy, dla wszystkich, którzy lubią jazdę poza trasą. I tu mamy klasyczną kolekcję Ride'a, czyli Zero, Benchwarmer, dwie asymetryczne deski, King, klasyczny parkowy wymiatacz oraz Burnout, czyli deska dedykowana Dylonowi Ojo i fundacji, którą wspiera Ride Snowboards. I dwie kosy z kolekcji Ride'a, kolejne Algorytm, czyli bardzo zaawansowany model dedykowany riderom, którzy potrafią ogarniać się w każdych warunkach. I na bazie tego modelu zbudowany model siostrzany, troszeczkę łatwiejszy dla troszkę mniej zaawansowanych riderów, czyli Shadowban, najbardziej wszechstronna deska w kolekcji Ride'a. Nowością w kolekcji butów Ride'a w sezonie 24-25 jest model Deadbolt i model Carmine, które zostały całkowicie przeprojektowane i teraz mamy but o klasycznym dwustrefowym systemie BOA, natomiast wewnętrzny system trzymania stawu skokowego jest bardzo, bardzo nowatorski i wszyscy, którzy testowali te buty, są bardzo zadowoleni. Sprawdźcie te modele.